No ten mecz miał różne fazy. W pierwszej połowie bardzo dobry początek w naszym wykonaniu, kilka fajnych odbiorów w pressingu wysokim, strzelona bramka i taka fajna kontrola, ale potem dwie głupio stracone bramki jakby rozłożyły ten mecz na łopatki. Początek drugiej połowy, kolejny entuzjazm i kolejny prezent z naszej strony, rzut karny. Potem wróciliśmy do gry, ale to Warta dzisiaj wygrała.
Fajny początek meczu, zwłaszcza w wykonaniu Chojniczanki. Te pierwsze 15 minut udokumentowane zresztą golem Tomasza Mikołajczaka. No nie wyglądało to na przypadek, bo Chojniczanka zdominowała w tym fragmencie gry rywala i o ile wiadomo jest trudniej, bo gramy z ekstraklasowcem, tak w pierwszej lidze powinno być chyba Chojniczance łatwiej tak grać, czy niekoniecznie?
No, teoretycznie powinno być łatwiej. Na pewno te pierwsze minuty tego spotkania wyglądały tak, jakbyśmy chcieli, żeby wyglądało większość spotkania. Tu nam tego jeszcze zabrakło.
To była taka Chojniczanka agresywna, bardzo wysoko również ustawiona.
No, tak jak we wszystkich sparingach, tak jak dzisiaj chcieliśmy wysoko odbierać piłkę.
Czyli rozumiem, że tak to ma wyglądać.
W pierwszej połowie to się udawało, w drugiej w części akcji też, ale jednak jest jeszcze nad czym pracować.
No i jednak przechodzimy do tego, że jest wynik, wynik idzie w świat, gramy kolejny sparing z ekstraklasowcem, ale wygrać się Chojniczance jeszcze w tych meczach nie udało.
Dokładnie. Wyniki na pewno nie cieszą, wyniki, no ale chyba też nawet nie martwią mnie. Ważne jest to, jak wyglądamy fizycznie, jak realizujemy i jak chcemy realizować zadania i na tą chwilę wygląda to dobrze.
No, kolejny przydatny oczywiście sparing i szkoda wyniku, bo wiadomo, możemy dużo mówić, sparingi, gra, ale każdy chce wygrywać, a tych zwycięstw w sparingach brakuje. Szkoda, ale myślę, że kolejny materiał do analizy i trzeba robić wszystko, żeby wynik przede wszystkim był lepszy.
Ten mecz takie miał różne fragmenty. Chojniczanka dobrze zaczęła, później inicjatywę przejęła Warta. Podobnie zaczęła się druga połowa, w której ty grałeś, lepiej zaczęła Warta, ale po twojej bramce to my mieliśmy lepszy fragment meczu. Szkoda tej straconej bramki w końcówce.
No dokładnie, mogło to się całkiem inaczej zakończyć. Myślę, że mieliśmy jeszcze dwie sytuacje, żeby chociaż doprowadzić do remisu, a na samym końcu Warta nas dobiła. No szkoda, tak jak powiedziałem wcześniej, tego wyniku, ale były na pewno fragmenty dobrej gry i na pewno na tym trzeba się skupić.
No wiadomo,
A jeszcze dodać, że te słabsze oczywiście elementy wyeliminować.
gramy z tutaj lepszymi rywalami. Chojniczanka nie strzela w tych meczach zbyt wiele goli, ale to ty po dzisiejszej bramce wysunąłeś na tego najskuteczniejszego strzelca. No dobrze, odnajdujesz się w tych meczach z ekstraklasowcami.
No tutaj muszę Cię sprostować, bo razem z Totti mamy po dwie bramki.
Totti z karnego z Rakowem.
Czekaj. A rzeczywiście.
<laughs> No, ale jestem na pierwszym miejscu, ex aequo, także jasne, masz rację, ale nie sam, tak?
No dobra, ale to jesteś, no dalej lider. Tak, masz rację.
No oczywiście, no, cieszę się z tego, że strzelam bramki, ale na pewno wynik z zespołu jest ważniejszy dla mnie i tutaj trzeba się na tym skupić, a to, kto strzela bramki, to jest oczywiście wynikiem pracy całego zespołu i tutaj jest troszkę drugorzędna sprawa, tak? Także patrzymy na to, co trzeba poprawić i idziemy dalej.
No bramka ładna, taka można powiedzieć w fajnym stylu, tak jak rasowy napastnik wskoczyłeś.
Tak, druga bramka, druga z głowy i trzeba to kontynuować, no bo myślę, że potwierdzam to, że gra głową nie jest mi obca, że trzeba grać i z głową, i głową.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.